Ekspert Kiszonkowy to program, który wystartował w dwa tysiące czternastym roku, a więc trochę ponad rok czasu pracujemy na silosach. Jesteśmy pierwszą firmą nasienną, którą można spotkać właśnie na silosach podczas audytu w gospodarstwach. Z wstępnych analiz jesteśmy w stanie wysnuć już pierwsze wnioski. Sytuacja w gospodarstwach, sytuacja na silosach nie wygląda zbyt dobrze. Możemy powiedzieć, że około osiemdziesiąt procent odwiedzonych, ilustrowanych silosów zawiera różnego rodzaju, różnego rodzaju błędy. Nie możemy o nich powiedzieć, że są to silosy prawidłowe czy, czy wzorowe. Około dziesięć, około dziesięć procent spełnia rzeczywiście takie warunki. Nie ma, nie występują tam błędy i, i są to gospodarstwa, które są naszymi ambasadorami strawności i ekspertami kiszonkowymi, tak my je nazywamy. Jakie główne, z jakimi problemami spotykamy się na silosach? Od nieprawidłowego terminu zbioru kukurydzy na kiszonkę, a więc gro problemów to zbiór kukurydzy w nieoptymalnym terminie. Bardzo często kukurydza jest zbierana za sucha i za tym idą następne konsekwencje. Zbyt słabe ubicie, więc ubicie poniżej dwustu dwudziestu kilogramów suchej masy w jednym metrze sześciennym również powoduje nam zwiększenie problemów ze stabilnością kukurydzy, ze smakowitością, a i tym samym z pobraniem i z wydajnością, w, z wydajnością produkcji mleka. Kolejny problem to struktura kukurydzy. Bardzo często ziarna nie są trącone, nie są przetrącone. Należy pamiętać o tym, że mamy spadek wydajności, spadek energii. Struktura musi być odpowiednia, długość cięcia w zależności jest silnie skorelowana z parametrem suchej masy, a więc im sucha masa wyższa, im kukurydza jest zebrana z pola bardziej sucha, tym frakcje powinny być drobniejsze, tym sieczkarnię należy ustawić w taki sposób, aby frakcje kukurydzy były drobniejsze. Czyli jeżeli my zbieramy kukurydzę w optymalnym terminie trzydzieści do trzydziestu pięciu procent parametr suchej masy, yy, przyjmujemy yy, długość, długość sieczki na około dziewięć do dwunastu milimetrów. Yy, Naszym ambitnym planem jest yy, poprawa praktyk kiszonkarskich. Zdajemy sobie sprawę z tego po wstępnych analizach yy, programu Ekspert Kiszonkowy, yy, że jest jeszcze dużo pracy na silosach, jest jeszcze dużo pracy przed nami, zarówno przed nami, jak i przed yy, gospodarstwami. Yy, Nie zapominajmy o tym, że czas zbioru, czas zakładania silosu, który trwa bardzo krótko, od kilku do kilkunastu dni, jest ogromny, ma, ma ogromne znaczenie na jakość, parametry jakościowe naszej kiszonki.